Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanalu, kanale. A co? W dzisiejszym odcineczku wyciąłem sobie tutaj ten kawał lasu. Przyjechał do mnie taki chłopak klasem z tam z tartaku. Trochę mi ułożył tutaj, tutaj takie co ręcznie ja mu poodrzucałem, po, po, poodrzynaliśmy. No i tyle tutaj yy, przewiózł jeszcze tą ładowarką. Trochę mu tu zeszło, bo widzicie, jest pierwszego maja. A my działaliśmy wczoraj, no i dzisiaj od szóstej. No i chłopak musiał jechać, bo tam docinają deski. Dzisiaj od dziewiątej, no i pojechał przed chwilą, a ja mówię, że sobie nagram odcineczek i co, załadujemy sobie dzisiaj transport. Yy, taki dosyć porządny, no bo jak widzicie, trochę grube są te bale. O, pyk, ładnie sobie zleciał. Jak widzicie, ładowarkę mamy yy, pożyczoną. Yy, no, pożyczyliśmy tam trochę, mu dałem na flachę, żeby miał yy, za tą pomoc. Kurczę, tutaj też jeszcze trochę nie opanowałem tej ładowarki. Czekajcie, o cyk. Chyba to trzeba będzie zrobić, wiecie, jak o tak. Opuścić ładnie i po prostu tak sobie dojechać, tak jak on to ładował. No i dobra, zobaczymy, ile tutaj wejdzie. Na spód se załadujemy grube, a tam na dół załadujemy cieńsze. U, tu już widać, że to będzie tak dociążone. Cyk. Powiem wam, że tutaj, patrzcie, trochę poodrzucało teraz na szybko. A tu i tak jest tego sporo. Czekajcie, trochę się lepiej muszę wyprostować. Kurki, jak to kurki, rozmnożyły się. Jest ich teraz chyba o pięć więcej. Cyk, jak teraz przyłapę. O, dwa wziąłem, pięknie. Tylko ciekawe, czy mi to nie spadnie, to, to drugie. Aj, co jest, za coś tutaj zahaczyłem. O. Patrzcie, tutaj damy kawałek sobie do przodu. O, ładnie spadło. I też, dobra, ładnie. Teraz musiałem sobie trochę na takiej kamerze. I stąd już w sumie ostatni. Doładujemy sobie tych cieńszych. Tam jeszcze, jak widzieliście, sporo tego zostało. Ale to jest na... O kurde. Już może tego lepiej nie ładować, bo patrzcie, co się tutaj stało. U.
Nie ruszy. Nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc. Yy... Trochę jakby to dopchnąć do przodu, żeby było lepsze dociążenie na przód. To czekajcie, to sobie już rozładujemy. Tutaj to jeszcze będzie na jeden transport. A ja po prostu sobie to zacisnę. Nie ruszę tym nawet, dlatego będę się musiał trochę tutaj przygimnastykować i tyłem podjechać. I to trochę pchnąć na tył. Patrzcie, o. Tak jakby to trochę dało radę. A jak nie, to trzeba będzie najwyżej zdjąć jedno. No i o, jak będzie teraz? Teraz trochę opadło to. Ale i tak nie za bardzo on chce ruszyć, to poczekajcie, jeszcze raz trochę tutaj podepchniemy. Od tyłu. Powiem wam, że nie wiedziałem, że z tym będzie aż tak dużo pierdzielenia. Jak tu tylko załadowałem cztery, a tu już jest tak to dociążone, fajnie. Jak stoi lepiej? No zobaczymy, jak on będzie szedł. Pozapinam to sobie, bo to jest dosyć spory transport. I jeszcze może tak, żeby dociążyć przód, to wrzucę tego ostatniego, ale już tak na, na przód. Tutaj też trochę, jak widzicie, jest wyjeżdżony już, bo trochę tutaj wyjeździłem, wyjeździliśmy. Ja tu też trochę pomagałem. Cyk, o, dobra. Którą stroną będzie grubiej? Tą chyba naprzód, tak. I to już włożymy, wiecie jak. A może jak się tutaj trochę bardziej jeszcze przygimnastykuję. O, daj trochę do przodu. To to właśnie dociążę tak trochę przód. Tym kawałkiem będę chciał trochę przód dociążyć. O. Poczekajcie, teraz coś zepnę pasem. Jest. Nie, nie, do ciągnika, do ładowarki. Odpuścić do... Odpuściło się. Trzeba będzie odpiąć pasa, sobie spiąć tym ostatnim, a ten po prostu odpiąć. To i pewnie ten ostatni trzeba będzie odpiąć, żeby odpuściło. Coś się stało. Czy jeszcze to też zahaczyły pasy? O. Czyli tu wina była pasów. Tutaj też tył muszę dobrze zapiąć. No. Ach. Muszę przecież odjechać. To tutaj trochę. Dobra. Może sobie odjadę ciągniczkiem. Teraz zapięte jest, zapięte jest. Dobra. I lecimy. Trochę dociążyło przód. Jak widzicie tutaj o. Obok mnie jest postawione.
Więc raczej powinno być dobrze. Tu, żeby mnie nie uderzyło, to lecimy. Teraz to sprzedać. Na tartak tego chyba nie pojedziemy sprzedać, tylko sobie polecimy to sprzedać tak normalnie. No a w kolejnym odcinku czeka nas troszkę zakupów, bo kupimy sobie kosiarkę, zgrabiarkę i będziemy dalej działać ze zbieraniem na prasę. A nie, w kolejnym odcineczku będą żniwa, no i zakupy chyba, nie? Chociaż zakupy, zakupy. No może i zakupy najpierw zrobimy, bo trzeba będzie przygotować trochę trawy najpierw tym owcom. A tutaj jeszcze miałem zacząć nie rzeczy na przecenie, tylko zwierzęta. Beczkę na wodę. Czekajcie, trochę się naprostuję, żebyśmy jechali prosto. I teraz sobie to obczaimy. Beczkę dwa tysiące, dwa tysiące siedemset trzydzieści, ile w nią wchodzi trzy tysiące, w tą wchodzi tysiąc, w Mauserka wchodzi tysiąc i w tą wchodzi dwa tysiące. No ta będzie taka uniwersalna, a ta tą to sobie może weźmiemy do gnojówki, jak będziemy mieli jakieś świnki albo coś. A my sobie weźmiemy chyba tą beczułkę. Bo tą dwuosiówkę, no tak jakoś średnio do mnie przemawia ta dwuosiówka, z czego nasz John Deere ma trochę lepszy zaczep z tyłu, to pociągnie tą jednoosiową. No a my co? A my atakujemy krzywo, prosto, byle ostro. Zobaczymy, ile nam wyjdzie te, za to pieniędzy. No bo ze dwa kursy, ze trzy, no ze dwa kursy bym chciał zrobić na odcineczku. Ale wiem, że chwila z tym zejdzie. Yy, też wiem, że chwila z tym może zejść. Ze dwa kursy mogę zrobić, ale już przy tym drugim to pewnie to sam pojadę sprzedać, zanim to załaduję. Zanim wyruszę, to chwila może zejść. Ale jestem ciekawy, ile za to wyjdzie, bo jakbyśmy już wiedzieli, ile za to wyjdzie, to bym, po, bym postawił sobie toki już, gdzie miałyby mieć owce jedzenie i picie. Bo nie wiem, ile tam za to wychodzi. E, no i też krówki, nie wiem, czy będę miał, raczej nie, no bo do krówek też wiecie, trzeba bardziej rozbudowane gospodarstwa. Myślę, że to się jakoś rozbuduje w przyszłości. E, no a wstępnie to, jak widać, na razie zaczynam sobie z John Deere'kiem, ale myślę, że jak kupię sobie em, owce, no to na chwilę będzie przerwa z jakimiś tam nowymi zwierzątkami, a dopiero gdzieś tak e, później sobie kupię na przykład świnki. Dobra, czekajcie, jest tak, nie, to to podpinać. Dobra, patrzymy, ile za to wyjdzie. Mamy trzy tysiące, cztery tysiące za takie grube drzewo, jak widzicie. A ile tam jest tego drzewa od groma, to ile my za to drzewo dostaniemy, no ale też wiecie, czekają nas lekkie wydatki.
Dobra, my już tutaj startujemy spod sklepu. Tutaj też chyba Komatsu sprzedawali coś, chociaż oni, no w sumie mogli coś tam sprzedawać. Nie zwierzęta, tylko budowa i właśnie chciałem zobaczyć, ile to dla owiec kosztuje. dziewięć tysięcy. No nie stać nas, bo to toki są. Kup, no dobra. Nie stać nas, więc co, może zaraz nas będzie stać, jak coś tam zarobimy tych pieniążków. Myślę, że po tym odcinku to już nas na pewno będzie stać, a ja poza odcineczkiem postaram się po prostu... Nie będę więcej sprzedawał, tylko zrobię te dwa kursy, a w kolejnych odcineczkach sobie jakoś tam będziemy to wywozić powoli. Bo tutaj powiedzieć, że na razie klas im nie jest potrzebny, bo mają Komatsu, a do palet będzie im po prostu tutaj za niedługo przyjeżdżała e, ładowareczka. Ładowareczka teleskopowa, już nie taka, tam już będzie taka łama, jakby skręcana, a tu jest łamana, a tam będzie taka na skręcie, więc myślę, że będzie, e, będzie dużo lepsza. A tego klasa się pytałem, czy nie chcą sprzedać, na, nie na mój budżet jest po prostu ten klas, nie? Ja planuję sobie kupić jakiś ciągnik, może z turem. Do John Deere'ka to już nie założę, ale jak kupię sobie jakiś może nowy, no to będzie to akurat z, z turem. Yy, no ale co? Dobra. Yy, załadujemy sobie jeszcze jeden transport, to go przylecimy sprzedać. Nie wiem, czy zdążymy go przylecieć sprzedać, ale myślę, że jak go chwilę załaduję, to jeszcze przylecę go sprzedać, bo sobie zrobimy taki dłuższy, dłuższy odcineczek. No i dobra, ogień na tłoki i jedziemy. Tylko dziwi mnie jedna rzecz. Gdzie ten John Deere ma tłumik? I to też może jak pisaliście tam w komentarzach, żeście się pytali, gdzie on ma tłumik. To natomiast on ma tłumik tutaj z boczku. I on ma taki krótki, bo to był ciągnik typowo do sadu. W sensie on tam gdzieś jeździł ko pod y, jabłka, pod winogrono, czy tam pod oliwki, nawet już nie pamiętam. Chyba pod takie rzeczy jeździł, chyba tak. Yy, no i dlatego ma niziutko tłumik. E, tutaj te landy kupywać za bardzo trochę szkoda. O, nasz land jest w sumie... Tu jest land tartaku, a nasz land jest tutaj. E, I tutaj mamy w sumie jeszcze kawał lasu. Czyli pewnie jak już wytnę sobie to wszystko, co mam za chałupą, to się będę brał powoli za to. Tu obok, jak widzicie, to już jęczmień, widać postępy w, w, w wyrośnięciu. Zobaczymy w czerwcu, co się będzie działo. Na początku czerwca już będzie zdatny do koszenia, bo nie zostaje mi nic innego, jak go pokosić. Dobra, myślę, że tak tutaj zostawię, ale tylko ładowarkę. Tej drobnicy ładował nie będę. Jak widzicie, tutaj mi jeszcze sporo zostało do załadowania. Będę i musiał zatankować tego klasa, żeby nie było, że wziąłem na krzywo. Tu jest dopiero kupa nawalona tego.
Ciekawe, czy ze, z tym poradzi ten klas. O, pyk. No trochę ciężar jest, bo czuję na tutaj obciążeniu na przodzie. Patrzcie, trochę się lakier po, poschodził już, no ale co poradzisz? Trzeba ją będzie może dać do malowania. Cyk, tutaj widać, że dociążyło, dociążyło dobrze. Ale tutaj większość jest takich trochę grubych. Pyk. No i dobra. Tu już jest taki trochę dłuższejszy, zobaczymy jak on tutaj zareaguje na to, żeby go też tutaj jakoś... Dobra, spróbujmy go tak wyładować. Do przodu kawałek podejdzie. Padł jakoś tutaj na bok, ale dobra. Kurczę, właśnie nie dobra, bo patrzcie, jak ja się teraz skręcę, to on wiecie jak to będzie szło, nie? Chociaż nie wiem. Czy ja tam będę jeździł prosto chyba. Dobra, ale zobaczymy wszystko, jak to będzie, co tam będzie się działo. Kurczę, tutaj właśnie tak trochę krzywo mi się to złapało, ale to też właśnie naprzód se złapiemy. Żeby to też tak bardziej było na przodzie. To mi trochę krzywo się złapało, ale co poradzisz? Trzeba się trochę... O, dobra, weszło ładnie. Cyk. Opuszczamy. I łapiemy kolejne. Pyk. Teraz dwa. Kurczę, to jedno jest takie trochę dłuższe. Trzeba się będzie trochę z tym naprostować, żeby to tutaj wyładować. I tu już może być dosyć poważne dociążenie na tył. I dobra, zobaczymy jak to wygląda, patrzcie. Tu już siadło to mocno, trzeba się zepchnąć sobie dwoma pasami. Albo może tutaj na tyle tylko dwoma. I co? I ruszamy. Jak on będzie jechał, jestem ciekawy. Z tym łuk trochę go nie ruszy? Nie. Dobra. Trochę może podrzucimy to naprzód. Czyli znowu to samo. No ten transport to już jest taki dorąbany trochę, bym wam powiedział. Teraz sobie złożymy, żeby to jak najdalej, jak najdalej to podeszło. Jak teraz będzie, jak sobie przy-, zepnę to jednym pasem. Uuu. Widzę, że coś marno mi będzie szło.
Ale nie, nie, to nie ma sensu. A jakby to rozpiąć? Tak samo nie ma sensu, czekajcie, jakby to tutaj zrobić? Odciąć tutaj końcówkę. Ile to ważyło? No to coś tam ważyło i to sobie dorzucić do tych, co tutaj były takie odłamki, co pozostawały. I teraz zobaczyć, czy jakoś tam się poprawiło, czy tak samo jest lipnie. Pół biegu, teraz ten bieg się przerzucać. Kurde, nie wiem, co z tym zrobić. A poczekajcie. Jakbym to odpiął i wiecie, pod co to podczepił? Pod samochód. Tylko tu samochód w sumie będzie odczep. Chociaż w sumie tutaj nie wiem, czy samochód nie będzie miał gorzej z tym. Bo ciągnik wiem, że jest trochę na lepszej osi, a żeby tutaj nie złamać osi. Eee, Okej. Podczepi się. U. Tutaj co bardziej to siadło na samochód. Nie, no to jakoś to idzie, tylko wiecie. Oj, właśnie o to się obawiam, że tu będę musiał cały czas trzymać i jakoś tam pilnować kierownicy, niż w ciągniku to tu będzie gorzej. A jak widzicie, ciągnik był przeładowany, a to jakoś idzie. Tylko tu jest z tym strach w ogóle. Jak tak zrobię, nie tak jest gorzej, dobra. Najlepiej jakby to było bez burt, ale bez burt takiego nie było. Dobra, ale jeszcze patrzcie, mówiłem, że nie zdążę z wami tego sprzedać, a tu jednak zdążę. Tylko teraz się muszę trochę nagłowić. A na tym sobie przywiozę po jednym toku. Dla, na wodę i na jedzenie, tak? Dla tych owiec, tak. O, czyli powinno być, kurde, już jest mało paliwa w tym samochodzie, żebym tylko dojechał, bo jak nie, to będę sobie musiał dowieść ciągniczkiem. Albo kupić dwudziestkę na, na sklepie. Kurde, patrzcie, jak go miota. Wiecie, jakby, jakby on był jeszcze może jakoś załadowany, to by go jakoś lepiej tutaj koordynował. A poczekajcie chwilę. Tak, żeby to jakoś się lepiej ułożyło. Nie, to i tak. Ja wiedziałem, że to tak będzie, bo wiecie. Tu patrzcie, jak jest to. To jest tak średnio założone i to tak musi być w górę. Ruszę. No ruszę, no ale trochę się słabo jedzie, bo go znosi na stronę. Y ja też tutaj będę planował iść w kiszonkę. O, w kiszonkę, tak? No bo jak widzicie, tu jest dużo takich landów niezagospodarowanych i tu nawet jak sobie kupię taki land właśnie na z trawą, przeoram go, zasieję sobie na nim trawę, nawet nie muszę siać, nie, tak normalnie będę kosił, to to i tak normalnie będzie mm, To to i tak normalnie będzie trawa taka sama. A jak sobie tą trawę wsypię do silosu, no to wyjdzie mi to samo, co i za... Tylko nie wiem właśnie, czy nie będę tego belował i robił sobie z tego bele kiszonki, ale nie, raczej tutaj mniejszą robotą będzie ja. Dobra, hamuję. Odczepiam. Patrzcie, akurat się wyrobiłem w odcinku i sześć tysięcy za taki transporcik. No ale trzeba się było trochę nagłowić. Ale powiem wam, że net dobrze sobie radzi ten samochód z tą przyczepką. No bo jakoś tam idzie, tylko wiecie, tutaj było trochę przeładowane, bo sięgało to na górę. A ja nie, ja nie wracam do sklepu, tylko sobie tam podcofnę, albo sobie tutaj dowiozę widlakiem te koryta. No i co, myślę, że widzimy się już w kolejnym odcineczku, może coś utarguję z tych koryt, żeby to było mniej, a w kolejnym odcineczku będziemy sobie ogradzać, yy, ogradzać sobie to pastwisko dla owiec. A więc co, ja wam bardzo dziękuję za wytrwanie, myślę, że widzimy się w kolejnym odcineczku. No i co, do zobaczyska, do zobaczenia i cześć!